Fryzjer zemdlał podczas strzyżenia, zszokowany tym, co zobaczył na jej głowie. Przed wizytą dziewczyna miała silny ból głowy. Wezwała pogotowie dla siebie i nieprzytomnego fryzjera. Powiedziała, że fryzjer zrobił jej przedłużanie włosów. Potem zaczęła cierpieć na silne bóle głowy i migreny. Dziewczyna nalegała na zbadanie. Ratownik ostrożnie rozchylił jej włosy, ale to, co zobaczył, wprawiło go w szok. Okazało się, że ma larwy w głowie, ale skąd się wzięły? Kobieta krzyczała na fryzjera, obwiniając go o to. Ratownik zapytał fryzjera, skąd wziął włosy do przedłużania. Najpierw facet był zdezorientowany, potem przyznał, że kupił je od staruszka. Stary pierdziel oferował je w dobrej cenie. Jednak źródło włosów okazało się przerażające. Ten staruszek pracował w zakładzie pogrzebowym, robiąc straszne rzeczy dla pieniędzy. Obcinał zmarłym włosy i je sprzedawał, ale zarobi tylko na prawnika.